Život na celý život. Aj tak by sa dal preložiť ústredný slogán pochodu za život, ktorý sa uskutoční v Oswiecime v dňoch 14. až 15. augusta 2019. Pochod za život je spomienka na kňaza Maksymiliana Kolbeho, ktorý organizuje známy novinár, vydavateľ, nakladateľ kníh, dokumentarista, režisér Witold Gadowski.
Nikt nam nie podarował Polski. Niepodległość nie przyszła za darmo. Ona kosztowała morze krwi i cierpień naszych przodków. Jeżeli ktoś dziś myśli, że Polska będzie trwała i można nie ruszyć palcem i dalej będzie, to jest w błędzie. Dziś jest ważny czas dla Polski, dlatego dziś musimy walczyć o pamięć i o prawdę. I dlatego organizujemy Wielki Marsz Polaków i Polonii 14 sierpnia w Auschwitz. Chcemy pokazać prawdę o tym straszliwym miejscu i tych straszliwych wydarzeniach. Tam ginęli Polacy i ich pamięć musi trwać. Dlatego tam idziemy. Nie idziemy przeciwko nikomu, nie chcemy walczyć z nikim. Chcemy to zrobić dla Polski, bo Polska tego od nas wymaga.
Bo kiedy się odlewa wielkie dzwony, to ważne, by do kadzi nie wpadł nawet włos. Wtedy ich głos czysty, niezmącony, przywołać może do poprawy los.
Wyspa Prawdziwej Wolności to je ostrov skutočnej slobody. Účastníci pochodu za život a pri spomienke na svätého Maksymiliana Kolbeho sa stretnú 14. augusta 2019 O 8 hodine v Saleziánskej škole. O 9. hodine sa začne pochod, spomienka k úcte na svätého Maximiliana Kolbeho v koncentračnom tábore Auschwitz, kde budú modlitby. Na pochod sú pripravené trička vo farbe bielej a červenej s vyobrazením portrétu Maximiliana Kolbeho. Bližšie na stránkach www.gadowskiwitold.pl. Po odchode z koncentračného tábora Auschwitz cez Oswiecim na Oswiecimskom námestí bude program od 14. do 21. hodiny. Pochod Maximiliana Kolbeho bude celý v tichosti a pokojný a v rozjímaní. Skoro ráno 15. augusta bude svätá omša v kostole Saleziánov. Potom sa účastníci v pokojnom pochode presunú do koncentračného tábora Auschwitz, kde sa vzdá pocta obetiam Poliakov, ktorí tam boli zavraždení. Organizátori prosia účastníkov, aby nepoužívali iné vlajky ako poľské a nepoužívali rôzne transparenty s nápismi. Organizátor prosí účastníkov pochodu za život, nech sa zaregistrujú na stránkach na linku uvedenom nižšie. A teraz celý príhovor pána Witolda Gadowského.
Przypominam, spotykamy się 14 sierpnia w Oświęcimiu w Zespole Szkół Salezjańskich o godzinie 8 rano. Ważne, żeby być o 8 rano, ponieważ od godziny 9 już ruszamy i dołączamy do uroczystości ku czci świętego Maksymiliana Kolbe. Te uroczystości odbędą się na terenie obozu w Auschwitz i my będziemy w nich uczestniczyć. Ale ponieważ są to uroczystości religijne i dołączamy do uroczystości zastanych, nie chcieliśmy burzyć porządku tego dnia, a więc idziemy w koszulkach. W poprzednim komentarzu miałem czerwoną, teraz mam białą, z podobizną Maksymiliana Kolbe. Wszystkie te koszulki postaramy się dostarczyć. Od piątku w księgarence www.gadowskiwitold.pl będzie można pobierać darmowe koszulki. Płacicie tylko za wysyłkę. Darmowe koszulki, które ufundowaliśmy dla Was od piątku. Będą już nowe. Pierwsza partia, ponad 1000 koszulek już się skończyła. Niestety dawno był przestój. Teraz będzie dochodzi druga partia, będą koszulki. Postaramy się, żeby koszulki były także na marszu, tak żeby każdy z Was miał koszulkę. I wtedy ustawimy się w pochodzie białym i czerwonym, tak żeby z lotu ptaka było widać biało-czerwony potok ludzi. Wejdziemy do Auschwitz, pomodlimy się.
Wyjdziemy z Auschwitz. Wcześniej różaniec poprowadzi ksiądz Stanisław Małkowski, jak będziemy szli. Wyjdziemy w spokoju i w ciszy. Tak jak i wejdziemy, w spokoju i w ciszy, pełni skupienia. Pójdziemy na oświęcimski rynek, a tam na scenie od godziny 14 będą trwały występy aż do 21. Wszystko dla Was. Przygotowaliśmy występy, premierę teledysku Dzwony, specjalnie, utworu specjalnie skomponowanego i przygotowanego i nagranego przez Natalię Niemen i Grzegorza Wilka dla uczestników marszu. Potem czeka nas nocne czuwanie. Ci, którzy będą zmęczeni, no to już pójdą na kwatery, ale ci, którzy będą chcieli uczestniczyć dalej, to będą w nocy czuwać z nami. I rano, wczesnym rankiem msza święta i ruszamy naszym wielkim pochodem z flagami biało-czerwonymi do Auschwitz. Tam idziemy pod ścianę straceń. Oddajemy hołd Polakom, którzy zginęli, zostali zamęczeni. Także Salezjanom, którzy byli zamęczeni na oświęcimskim żwirowisku. O tym wszystkim usłyszycie w prelekcjach 14 i 15 w tym wielkim marszu ruszamy do Auschwitz, wchodzimy z flagami. I tylko z flagami biało-czerwonymi. Jeżeli rodziny mają transparenty ofiar z numerami obozowymi, to także można wziąć, ale żadnych innych transparentów, bardzo proszę. Już mam informacje o przygotowywanych prowokacjach, o przygotowywanych różnych dziwnych wydarzeniach. Uprzedzam, będziemy bardzo stanowczy wobec prowokatorów, wobec ludzi, którzy będą chcieli zakłócić przebieg tej uroczystości. Będziemy bardzo stanowczy, będziemy eliminować wszelkich niepoważnych ludzi, którzy będą chcieli uczynić ze spotkania Polaków i Polonii, a będzie nas tysiące. Już wiem, że nas będą tysiące w Oświęcimiu. Będzie niezwykłe spotkanie i niezwykła atmosfera. I wobec tych, którzy będą chcieli nam popsuć to święto Polski, będziemy bardzo stanowczy. Będziemy usuwać wszystkich ludzi, którzy będą prowokować agresję, którzy będą wznosić głupie okrzyki, którzy będą dzielić ofiary. Idziemy czcić wszystkich Polaków, obywateli polskich, Żydów, Cyganów, Rosjan, Węgrów i wszystkich, którzy ginęli w Auschwitz. Bo nie ma podziału narodowego wśród ludzi, którzy stracili życie i zostali zamęczeni. Mordowali ich Niemcy i o tym będziemy pamiętać i to podkreślimy. Ale chcemy pokazać, że ta biało-czerwona lawina, która 14 i 15 będzie w Oświęcimiu, wypełni wszystkie uliczki miasta, to jest lawina pokoju, spokoju, rozwagi i namysłu.
Bardzo proszę o to, żebyście Państwo, uczestnicząc też w tym marszu, dbali o bezpieczeństwo, dbali o siebie, dbali o innych i dbali o to, żebyśmy to w godnej atmosferze przeżywali. Bez prowokacji, bez ekscesów, które potem nadawałyby się do mediów, które potem jako jedyne przedostałyby się do światowych agencji. Nie chcemy tego. Chcemy, żeby w świat poszedł przekaz, że Polacy przyjechali do Oświęcimia, żeby odbyć narodowe rekolekcje z pamięci historycznej, z obowiązków historycznych i z patriotyzmu. Bardzo Was proszę, przyjeżdżajcie nastrojeni na dobre wydarzenia, z cierpliwością, bo to pierwszy marsz, a będziemy je robić co roku, więc dużo będzie pewnie i niedomogów organizacyjnych. Bądźcie cierpliwi, postaramy się służyć Wam wszystkim, ale będzie Was tysiące. Będzie Was dużo więcej niż spodziewałem się. Będzie to duże wydarzenie. Czy zobaczą to media? Nie dbam o to. Chcę, żebyście to Wy zobaczyli. Żebyście powiedzieli w swoich domach, w swoich rodzinach, że było takie spotkanie i będzie znowu. Spotkanie Polski, mądrej, rozumnej i współczującej. Polski, która nie dzieli, tylko Polski, która łączy. Spotkanie polskości, która jest wspólnotą etyczną. I każdy do tej polskości może należeć, kto podziela tą wspólnotę etyczną. Wszystkie buńczuczne pokrzykiwania, wszystkie prowokacje, wszystkie ataki będą uśmierzane. Damy sobie z tym radę. Mam współpracowników, dzięki których pracy ciężkiej to wydarzenie dojdzie do skutku. Wszyscy pójdziemy w biało-czerwonych koszulkach. W czasie marszu będą też single z utworem Dzwony. Będzie dużo ciekawych prelekcji. Będą występy znanych artystów. Cały program został dobrany tak, żebyście wyjechali z Auschwitz w różne miejsca. Wyjechali z Oświęcimia w różne miejsca świata, napełnieni duchowo, ale także i fizycznie pokrzepieni, bo coś na pokrzepienie fizyczne też będzie. Bardzo jestem wdzięczny Salezjanom z Oświęcimia, że wykazali się odwagą i chcą nas przyjąć i tam u nich zorganizowaliśmy bazę całej naszej imprezy. Myślę, że będzie dobrze i Pan Bóg będzie nad nami czuwał. Ale jeszcze raz bardzo proszę, zabierzcie spokój, rozwagę i patriotyzm w sercach. Całą resztę my wam na miejscu damy.
Nasz dzisiejszy komentarz zdominował marsz, który się zbliża. Marsz Życia Polaków i Polonii. Marsz, na który przybędą ludzie z Nowej Zelandii, z Australii, z Kanady, ze Stanów Zjednoczonych, z większości krajów zachodniej Europy. Polonusi, nasi rodacy, kochani Polacy, z gorejącymi sercami biało-czerwonymi. I przyjedziecie wy z Polski. Już wiem, że autokary z wielu miejsc będą wyjeżdżać. I wierzcie mi, wszystko będzie dobrze. Wierzcie mi, że naprawdę wasze nadzieje zostaną spełnione.